Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko i to obserwatorze a, a, z boczuszku. Dzisiaj monologi z drogi, czyli pierdololo o niczym, tak, razem z pasażerem w tej drodze. Droga do sklepu, pasażer jest, proszę bardzo, tutaj sobie idzie. Ty jesteś moim pasażerem, kochana. No to tak idziemy sobie z pasażerami i tak jak już idziemy z tym pasażerem, dzieckiem własnym osobistym.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To tak przyszło mi na myśl, że można pogadać właśnie o tym y, chyba oczywistym, no ale jak to na tym kanale Oczywiste Oczywistości, a propos właśnie tego, że y, dzieci uczą się przez to nieco, <laughs> nieco im mówimy, ale przez to jak widzą, że działamy. I trochę o tym y, dzisiaj a propos tego o błędach. Człowiek z natury, nie wiem czy wiecie, ale <laughs> pewnie wiecie, bo człowiekami jesteście, jest jednostką błędogenną. Generalnie rodzimy się teoretycznie tacy, którzy potrafią tam regulować swój sen, regulować swoje jedzenie, ale z natury uczymy się per błędy. Na błędach znaczy się takie trudne było to per, łacina taka. I <laughs> dziecko, które się uczy, uczy się na do błędnych doświadczeniach. Zanim zacznie chodzić, no to parę razy się przewraca. Przewracać też się musi nauczyć, no ale jak się nie przewróci, to się nie nauczy. I teraz <laughs> cudowne jest słowo, e, tak na drugim biegunie, doskonałość. E, e, ja mam takie doświadczenie korporacyjne, że dąży się do doskonałości, robi się plany, które są doskonałe, zakłada ryzyka, przewiduje różne konsekwencje, a życie i tak pokazuje, że termin się przesunie, bo coś się zbłędoliło. I właśnie to błędolenie jest najcudowniejszym, co nam się może przytrafiać. Błędolmy. Błędolmy raz, a jak trzeba, to i drugi, a jak trzeba, to i trzeci. Tylko do tego błędolenia po prostu trzeba mieć takie otwarte podejście i takie miłosne podejście. Ukochajmy te błędy, bo, bo na błędach tak naprawdę powstają najlepsze pomysły. Chyba nie ma takiej osoby, która sukces osiągnęła samymi sukcesami. No bo czego to uczy, tak? Wymyśliłem raz i zrobiłem dobrze. Hmm, ale mi rozwój. Także błędogenność, e, błędujmy, błędogenujmy. Tak, pokochajmy te nasze błędy, mm, róbmy ile ich wlezie i działajmy na planach dość dobrych, no bo doskonałe chyba nie istnieją. I pokazujmy naszym dzieciakom, o proszę bardzo, śniegiem dostałam właśnie, jak się zachowywać i jak się w błędach lubować. A że <laughs> życie to droga, to szerokości, długości i a se śnieżką rzucę, proszę bardzo. Śnieżka. <laughs>